Siema wszystkim. No powiem tak. No nieciekawie z polonezem. Co się stało? Most mi się wywalił do końca. No to, co widzieliście na, na, na szorcie ostatnim, to nie wszystko, bo ktoś mu może powiedzieć, dobra, spawaj. No ja zaspawałem. No spaw wytrzymał. Nie wytrzymały łożyska <laughs> boczne, bo mi się dosłownie do środka <laughs> wysypały, kiedy wa-, kiedy znowu zacząłem jeździć e, od przeciążeń bocznych, które no zresztą macie też na shortach, były dość spore jak na Poloneza i na fabryczny most. No i opłaca mi się go robić. E, zresztą i tak ma za małe przełożenie pod moją jazdę i pod moc tego silnika. osiemdziesiąt cztery koni i sto trzydzieści niuta to jednak niezbyt. Więc co dalej? Jutro jadę po nowy most. Nie obiecuję, że go kupię. Jadę go oglądać, żeby pieniędzy w błoto nie wywalić. Od traka. Mam nadzieję, że to będzie przełożenie cztery i trzy. Dokładnie to dziesięć czterdzieści trzy. Te najniższe. Możliwe, że chociaż bardziej prawdopodobne, że to będzie cztery jeden, czyli dziesięć czterdzieści jeden, które też zresztą przyjmę, bo czemu nie? Mm, też dobre przełożenie. I resory sześciopiórowe, bo mi zawieszenie tak w dół nurkuje, że, <laughs> że ocieram, ocieram tylnym zderzakiem o asfalt czasami. Przy bardzo mocnych wychyleniach i opona zamiast, ja się oddalę. I opona zamiast być trzymana prosto, to mi po prostu się wygina, bo cały, cały resor wachluje i się wykręca. Więc tak. Co dalej? Turbina. Mam zamiar wkładać tam turbinę, dokładnie to turbinę albo od jeden dziewięć T D I klasycznie od Waga ze zmienną geometrią. Dlaczego ze zmienną geometrią? Dlatego, żeby mieć odłączaną turbinę elektronicznie przez zawór. Po to, żeby nie, od, nie obciążyć dodatkowo już i tak zjechane, zjechanej skrzyni, bo tam silnik akurat jest zdrowy. Jak nie od jeden dziewięć T D I, to na pewno od Vivaro albo od Trafika jeden dziewięć, dwa i dwa albo dwa i pół. Mniejsze dmuchawy. No ale mam taką fajną, zdrową od T D I-ka, więc postanowiłem, że może go, że ją wrzucę z zmienną geometrią, ją dostosuję. No, więc będzie na pewno też reszta dłuższych takich materiałów z cięciem, elektroniką, spawem, No i na pewno będzie z montowaniem całej dmuchawki, z Ickiem i tak dalej. Icek od Trafika zakładam. Mam też taki fajny. Duży taki, więc się nada, na pewno będzie mi dobrze chłodził. Eee, co jeszcze? No, nagrywam to w prowizorce w aucie, telefon na kierownicy siedzi, ale myślę, że źle nie jest. Eee, zaraz będę w drodze eee, jechał. Czekam, aż się auto nagrzeje, to postanowiłem, że i coś nagram. Eee, no, z polonezem to trochę krzywo wyszło. No, że mi most nie wytrzymał, ale z drugiej strony to swoje lata ma i nie do tego był konstruowany ten most, ani przewidziany, że jego użytkownik będzie tak jeździł jak ja. No, trochę mu dałem. Ty. Więc stwierdziłem, że no trzeba coś mocniejszego, a żeby nie robić niepotrzebnie dużych przeróbek i wsadzać dyfer z półosiami od B M-ki, który by prawdopodobnie mógł coś wytrzymać więcej, to postanowiłem, że zawalę szerszy most od traka. Eee, most od traka jest mocniejszy, szerszy, łożyska ma na pewno mocniejsze, bo do ciągania dużych ciężarów no, było potrzebne trochę więcej zapasu, yy, trochę większy zapas jednak wytrzymałości niż do Poloneza zwykłego. No i tego. No i moc może wytrzyma. sto pięćdziesiąt koni i dwieście niuta prób- będę próbował mu zrobić z strojeniem na zegary faktycznie, nie na oko. Zegary A F R oraz yy, do ładowania. Oraz strojenie nie przez mapę, bo sterownik tego silnika wymaga ode mnie, żebym wylutowywał EPROM cały, więc stwierdziłem, że będę go stroił przez potencjometry na map sensorze i na map senso-, sensorze oraz na czujnika i czujnik położenia wału będę zmieniał, żeby opóźnić mu zapłon i takie tam, żebym nie doszło do spalania stukowego, bo jak dojdzie do spalania stukowego, to mi po prostu tłok dołem wyjdzie, misą olejową mi wyjdzie, więc może z tym przesadzam, ale dziurę to mi na pewno zrobi w tłoku. Ja tego bym nie chciał. Bo wtedy bym musiał szukać czegoś innego, a wtedy już bym szukał od B M-ki jakichś gratów. E, więc tak. No to podsumowując, no to wjeżdża nowy, nowy most, nowe resory, żeby mi tak dupa nie nurkowała oraz trzymały się te koła faktycznie. E, turbina też wjedzie. Po pierwszym maja zaczynam e, z montażem, z pierwszymi przymiarkami, z pierwszą elektroniką, e, więc na pewno też coś się pokaże. E, Propos środka. E, jeszcze ze środkiem, no i tak już mu turbo zakładam i zaczy-, zaczynam robić z niego taki coś poważniejszego. Więc na pewno od razu uprzedzam wszystkich fanatyków e, e, polonezów oraz starych aut. No nie będzie na pewno środek trzymany w oryginale. Mój plan jest taki, żeby wywalić całkowicie tylną kanapę, żeby go trochę odchudzić, jeszcze bez turbiny. I zamontować dwa fotele kubełkowe naprzód z pasem czteropunktowym, bo z takimi przeciążeniami ja się muszę trzymać albo drzwi po lewej stronie, jak lecę, jak lecę slajdem w lewo, albo muszę, albo siadam dosłownie półdupkiem na fotelu i zaciskam poślady i się trzymam samego orurowania fotela, żeby nie wypaść na pasażera, kiedy z nim jadę. Nie jest to ani przyjemne, ani bezpieczne zbytnio, bo mi się druga rura metalowa, drugie orurowanie fotela wbija w środek kręgosłupa centralnie przy mocniejszych przeciążeniach, więc stwierdziłem, że przy takich siłach, które na mnie oddziałowują, typu jeden trzydzieści pięć G, jeden czterdzieści, jeden pięćdziesiąt, nawet jeden sześćdziesiąt G, co zresztą macie potwierdzone w shorcie, kto nie widział, to zapraszam. Eee, to faktycznie to już są trochę za duże siły na fotel, który swoim kształtem przypomina taboret u babki niż <laughs> faktycznie coś, co macie trzymać. Więc wymienia, będę go wymieniał na kubełkowy, tylko że trochę później, bo jednak most i most jest ważniejszy, bo bez foteli sobie poje-, ze zwykłymi fotelami sobie pojeżdżę, polatam i tak i tak, ale bez mostu to nie robota. E, więc taki mój plan na tego Poloneza. Czy wam się spodoba, czy nie? Nie wiem. Za to wiem, że mi się będzie <laughs> podobać, więc i tak to zrobię, bo jestem trochę trzepnięty. No. Więc do następnego i może do jutra. E, jutro planuję kolejny vlog z... No, vlog, taki skrót z tego, co się udało już zrobić i co dalej z tym będzie. Czyli jutro może pokażę, może pok-, może pokażę wam most. Nowy. Starego nie będę. <laughs> Starego nie będę. Stary już na złomie, na złom wyląduje. Więc tak. Do następnego i trzymajcie się tam.